Lubicie Lego? A lubicie Minecrafta? A co by było, jakby połączyć i Minecrafta, i Lego i stworzyć jedną grę Lego Minecraft? I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku właśnie pokażę wam grę Lego Minecraft. Wszystkie rzeczy będą zrobione zupełnie z Lego. Drewno, ziemia, trawa i także inne rzeczy. A naszym zadaniem na ten odcinek jest znalezienie diamentów, więc jeżeli chcecie nam pomóc, zostawcie łapkę w górę teraz, to zwiększy szansę na pewno na znalezienie tych diamentów. I subskrybujcie kanał, naciskając ten przycisk, tylko że tam na dole. A teraz lecimy już do gierki. O kurde!
O wow, ale
Jestem.
Gdzie jesteście?
fajnie!
Ale kozak.
O, siema!
Nie wiem.
Wszystko jest zrobione z Lego!
O, jesteście tutaj.
Ale kozacko!
Mega kozak, ale tu jest fajnie.
Więc dlatego dzisiaj, słuchajcie, cały dzień będziemy grali na Lego Minecrafcie, słuchajcie. I spróbujemy zdobyć diamenty, bo to jest cel dzisiejszego odcinka, żeby zdobyć diamenty.
<laughs>
Popatrzcie, jak to wygląda w ogóle.
O, jaki fajny klocek!
Ej!
Ej, słyszycie ten dźwięk, jak się to wszystko rozwala?
Tak!
Taki dziwny?
Tak, bez kitu. Ale fajne dźwięki są, dosłownie jak Lego. Zobaczcie w ogóle, jaka jest ta trawa zarąbista. Dosłownie jak Lego. Lego trawa.
Ona...
Ja uwielbiam tą trawę z Lego, ona jest taka fajna.
No. Ale trochę tak wygląda, jakby miała ukuć.
No właśnie, ale jaka jest różnica w porównaniu?
No tak, tak jak klocki Lego, nie?
No to tak,
<laughs>
No.
ej, a właśnie, nie skaczcie, słuchajcie, nie skaczcie. Jak skaczecie... Au! Au!
To powinno zaboleć.
Au! <laughs> To boli.
Nie, to boli, jak się stopą gołą wejdzie.
No tak, tak, a ty co masz?
No.
A ty masz buty. Ty nie masz.
No.
Boli cię, Trello.
Tylko te.
Ja mam stwardziałe stopy.
Ej, zobaczmy coś jeszcze.
Chyba każdy w młodości bawił się tymi klockami Lego, nie?
No.
No.
Bawiliście się klockami Lego?
Tak.
No.
Ja całe dzieciństwo totalnie klocki Lego, no.
Każdy.
Dla mnie to jest taki totalnie powrót do dzieciństwa. No dobra, no to co? Lecimy, musimy zebrać jakieś narzędzia, musimy zebrać jakieś rzeczy. W ogóle szkoda, że zwierzątka nie są Lego. Ej, zobaczcie!
Właśnie chciałem...
Jakie liście są!
Jakie fajne.
Jakie liście fajne!
<laughs>
Drzewo! Jakie drzewo jest śmieszne! Jak się rozwalają te klocki dziwnie.
O.
Ej, ale tu jest normalne drzewo, patrz.
Ej, rzeczywiście.
Drewna wyglądają tak samo jak klocki ziemi.
A nie wszystkie tutaj są po prostu zrobione dobrze. Ale no właśnie, właśnie chciałem to samo powiedzieć. Zobacz. Trello, znajdź różnicę.
No, one wyglądają tak samo.
Czekaj, nie, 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 odejdź, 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 nie patrz, nie patrz, nie patrz.
No.
Dobra, Trello, chodź.
To już jest chyba ziemia.
Pokaż.
Zgadnij, który to jest drewno. Zgadnij, które to jest drewno, a które to jest ziemia.
O nie, wpadłam do wody.
<laughs>
Pokaż, jak to wygląda.
To jest drewno, a to jest ziemia.
A, no to dawaj, rozwal, rozwal.
A dobra, jednak troszkę się różnią.
Na odwrót.
To, no to jest drewno.
To jest drewno. Dębowy
A,
No.
pień.
drewno ma taki przedziałek na środku.
To.
Tak, tak, tak.
Tak, no. Super.
Dobra, słuchajcie, skupmy się.
Dobra, przynajmniej znamy różnicę.
Dokładnie, skupmy się, słuchajcie, albo pooglądajmy jeszcze jakieś inne fajne rzeczy. Ej, ciekawe jak wyglądają jakieś inne biomy albo coś. To jest cobblestone, słuchajcie.
A jak wygląda mięso ze świnki? Wiem, że to okrutne, ale
No, to jest cobblestone.
Dominika już od razu.
chcę to sprawdzić.
Już początek odcinka Dominika już zabija świnię. No pięknie, pięknie, Dominika.
No bo chcę sprawdzić, jak wygląda Lego mięsko.
Nie wiadomo, czy jest w sumie Lego mięsko. Ej, jestem taki ciekaw, jak wyglądają inne biomy.
O, jest! Normalne minecraftowe mięsko.
Czyli tutaj nie wszystko, tylko jakieś niektóre.
O! I nie wszystko? A zobaczcie na to, chodźcie tutaj. Chodźcie, tu, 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 tu.
Nie.
Halo!
Nie wiem, gdzie ty jest.
No skaczę przecież, nie widzicie mnie?
Widzisz go, Trello?
O, dobra, widzę.
Tu!
Chodź.
O, jest.
<laughs> Chodźcie. Zobaczcie, że woda nawet jest zrobiona z Lego. Wygląda jak Lego woda. Ma takie kwadraciki, nie?
No,
No.
Ej, no, jaka powierzchnia jak się jest pod wodą.
troszkę tak.
Patrzcie, jak to wygląda zarąbiście. What? Ciekawe, jak inne biomy wyglądają, ale i tak, i tak musimy zebrać, słuchajcie, najpierw drewno.
Ale piasek chyba widzę, że wygląda tak samo.
A stół ziemniczniczy?
Tak.
Ej, wygląda tak samo. No dobra. Da mi ktoś kawałek drewna?
O, drewienko też wygląda tak samo.
Dominika, dawaj mi drewno.
A ja ci po prostu mogę dać kilo.
To dawaj kilofa. Dawaj, bo jestem ciekaw, jak jaskinia wygląda.
Bardzo proszę.
Ej, znajdźmy jaskinię, co wy na to? Ej, ale to zarąbiście wygląda wszystko. Co tu się dzieje?
Ciekawe, jak wygląda wioska tutaj.
Ej, właśnie, wioska. Ja myślę, że może się dużo nie różnić, ale może się okazać, że jednak będzie inna. Bo w ogóle jak ta trawa wygląda, jakby zrobiona była z dwóch tych. Z dwóch klocków Lego. Każdy kawałek, bo patrzcie. Jest jakby część klocka brązowa i jest tak jakby ta.
No jest. Było też w Lego coś takiego, że można nakładać taki malutki klocuszek na
Zielona. Tak, tak.
Aha, no, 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 no.
inny.
Jest cobblestone. Cobblestone tak wygląda, okej.
O, dobra, jest coś innego.
Jaka platforma cobblestone'a. Jak on dziwnie wygląda, patrzcie, jak wygląda cobblestone. To jest stone, a zobaczcie jak cobblestone.
Ej, powiem wam, że aż mam ochotę sobie coś poukładać z klocków Lego.
Jak dziwnie, nie?
Ej, fajne to.
Fajnie, fajnie. Przyjemnie się rozwala o wiele niż w
No.
No, takie klocuszki.
normalnym Minecrafcie. Tak. A teraz mamy nieograniczoną ilość Lego. Zawsze, słuchajcie, Lego było takie drogie, nie? A teraz mamy, kurde, nieskończoność Lego.
No.
Ej, słuchajcie, to jest dobry pomysł. Lego, zróbcie grę do Minecrafta. Zróbcie serwer Minecrafta do Minecrafta po prostu Lego. To by było zarąbiste.
Że faktycznie cały świat z Lego?
Cały świat jest z Lego, żeby zrobili taki prawdziwy, dobry resource pack, bo to jest zrobione przez po prostu jakiegoś, wiesz, gracza Minecrafta, nie? Fana Lego wielkiego, ale jakby Lego zrobiło i naprawdę by się postarało nad tym, to by było naprawdę fajne.
Zgadzam się.
Węgiel wygląda normalnie. Kurczę, bele. Dobra, zbieram węgiel, bo węgiel i tak jest nam potrzebny. Ej, a co to jest?
No.
O!
Jabłonka.
Ej, właśnie, chodźcie, pokażę wam coś dziwnego.
Co tam masz? Gdzie jesteś?
Nie zwróciłem na to uwagi wcześniej.
Co?
Idę do was.
Dobra, już. Idę, bo miałam drewienko.
Zipek to ziomal.
A gdzie wy jesteście?
Ja jak zwykle widzę Trella i idę za Trellem, bo wiem, że Trello widzi Piotrka.
Ej, ja was nie widzę, no. Ej, gdzie wy poszliście? Zgubiliśmy się w świecie Lego, no!
Nie, no ty byłeś gdzieś tam.
Nie, nie, nie zgubiliśmy cię.
Gdzie wy jest? Nie ma, nie ma was, nie ma.
Znajdziemy się. Znajdziemy się na pewno.
Ej, zaraz noc będzie, a jak będzie noc wyglądać w świecie Lego?
No właśnie.
Ej, gdzie wy
Trzeba
O
O, jesteście!
zbudować
jest, dobra, jest.
Widzę, widzę.
sobie chałupę.
Jest, chodź na bok.
O, znowu Trello był pierwszy.
Chodźcie, zobaczcie na to. Patrzcie na to.
Dlatego właśnie ja chodzę za tobą.
Pa na to, co się dzieje. Patrzcie, co jest pod klockiem, jak on wygląda od dołu.
A no,
Ej, dosłownie jak klocki Lego, jak fajnie to jest
No,
No, tak
zrobione.
no,
samo.
Ej, a ten nie.
faktycznie.
A, ten jest jakoś bokiem postawiony.
Ej, dobra, czyli budujemy sobie chatkę na noc.
Nie, no bo musimy zebrać, słuchaj, tylko diamenty, więc lecimy szukać diamentów.
Dawajcie się wkopiemy się w ten.
Kopiemy się w ziemię. Dobra, to co? Gdzie? W którym miejscu? Tutaj?
W poszukiwaniu jaskini.
No to tu, dawaj, kopiemy.
Wjeżdżamy tutaj. Dobra, kopiemy się w dół. Ciekawe, jak jaskinie wyglądają, to może być też fajne.
Kop, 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 kop.
Lecimy. Kto pierwszy?
Wyścigi, dawaj, kop.
Kto pierwszy? Dawaj, Dominika, kto będzie pierwszy? Kto pierwszy wykopie?
No, mi się zaraz kilof kończy. W sensie, no nie tak zaraz, ale mi się trafiają.
Zobaczymy. I też się zaraz skończy. Mi też się zaraz skończy kill off. O nie, ale mi teraz dirt spada.
Ej, a mamy jakieś światełko? Nie mamy.
Ja mam
No ja
Nie mamy węgla.
crafting table.
mam węgiel.
O, masz węgiel.
Dobra, czekajcie, zrobię crafting
Super. No
Ja
table, potrzebuję.
nie.
Dawaj, kładź.
mam go.
Dobra, i robię tutaj kilofy.
Ktoś ma jakieś patyki?
Ja mam patyki.
Dasz mi patyczek? Ze 2?
Proszę, kilofy.
Albo z 4?
Tak, już.
Dobra, trzymajcie te. Trzymajcie pochodnie, rzucam. Ktoś tam niech sobie podniesie.
Dziękuję.
Dobra, i lecimy. Lecimy, kopiemy dalej.
O Jezu, co ja zrobiłem? O nie!
Co?
Ej, ciekawe, czy diamenty będą wyglądały inaczej.
Zrobiłem przyciski przez przypadek z tego drewna.
O nie!
Najgorzej, to jest najgorsza rzecz, jaka może się stać. Kiedy chcesz patyki zrobić, przyciski
Czekajcie, ja potrzebuję...
No dobra, ja mam dwa, masz.
zrobisz.
O,
<laughs>
Weź jeden.
dzięki.
Widać od razu, kto jest początkującym graczem Minecrafta, no widać.
<laughs> Przyciski.
<laughs> Nie wiem, jak ja to zrobiłem.
No i nic, no możesz postawić. Dominika, jesteś trochę w tyle, nie żebym coś, ale zobacz, gdzie ja jestem.
No bo zasłaniasz mi plecami drogę.
Jak? O kurde, jednak mnie dościgasz powoli. Lecimy, lecimy, lecimy.
No. O, bo jak zaczął szybko kopać!
O! Mamy jaskinię!
Klasyczny Piotrek.
Jest jaskinia, słuchajcie!
Jest!
Jak on widzi, że ktoś wygrywa, to normalnie przyspiesza jak, nie wiem, jak wyrzutnia jakaś rakiet.
<laughs> To przyspieszę. Bo ja muszę wygrać. Dobra, mamy żelazo.
Dobra.
Ej, jaskinia. Chodźcie tam głębiej do tej jaskini, tam musi być fajnie. Uuu.
Oj, nie wiem.
O, o. Ja wszystko widzę.
Oj, słyszę nietoperza.
O, ale zarobiście jaskinie wyglądają.
Panie nietoperzu.
O nie, potwory!
O!
Potwory, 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 potwory.
Potwory?
Nie idziemy tam, nie idziemy. Ja schodzę niżej.
O nie, gdzie wy jesteście? Dobra, ja jak zwykle idę za Trelem.
Ja schodzę jeszcze niżej. O, węgiel. Węgiel i żelazo, dobra. Jak będziemy mieli węgiel i żelazo, to możemy już znaleźć diamenty. Ej, ale zapomnieliśmy o jednym. Jedzeniu. Dominika, nie zjadaj tego!
Ej.
Nie zjadaj! Musimy to usmażyć, musimy to usmażyć.
Czemu?
O nie, Trello! Co teraz? <laughs> Trello. Trello zginął. Musimy poczekać na niego.
O nie, został zastrzelony.
Chodź. Chodź, kopiemy się i czekamy na Trello.
A nawet nic nie mówi.
Przepraszam. Musiałem podjąć walkę.
Dobra, czekamy na ciebie, Trello. Dawaj tutaj do nas.
Dobra, kochani, już jestem.
Jesteś? O,
No.
O, dobra.
nareszcie, dobra. I czekaj, czekaj, Dominika, potrzebujemy pieca.
Wychodzimy.
Zróbmy piec, zróbmy... Gdzie jest crafting? Ktoś z was wziął crafting?
Ale ty miałeś?
Ja nie mam.
Ja nie mam.
Ja też nie mam. Dlaczego ja miałem?
Jak to możliwe?
Dobra, mam jeden crafting, zrobię, ale nie mam więcej, skoro tak drewna. Macie drewno jakieś?
Ja mam tylko jeden klocuszek drewna.
No, ale jaki klocuszek drewna?
Ale możemy posadzić grządkę. Patrz, poczekaj.
Daj mi drewno, daj mi drewno.
Posadźmy drzewo w jaskini.
Daj mi drewno, Dominika, wszystkie jakie masz.
No właśnie to chciałam zrobić. Masz, tu.
Ale to jest... To nie jest drewno, to jest...
Ale posadź tam krzaka.
O nie, masz taki klocuszek drewna?
Tak, posadź krzaka.
Nie, musimy iść zdobyć drewno. Już pasowało, idziemy na zewnątrz. Ja nie mogę, no.
Nie.
Bez drewna tak tutaj... O. O, tutaj są itemy, Trello.
Dobra, to wy idźcie na zewnątrz.
No nie, i crafting to był! Trello miał crafting! Nie!
<laughs> Miałem.
Nie, po co ja zmarnowałem drewno na drugi crafting?
<laughs>
Ja pozbieram węgiel, nie martwcie się.
Boże. Nienawidzę was, nienawidzę was, naprawdę. Totalnie serio was nienawidzę.
Ale ja nic przecież nie zrobiłam.
No nie macie drewna, no.
Panie Piotrze.
Nie macie drewna.
<laughs>
Jesteście w jaskini, nie macie drewna, przecież to jest najważniejsza rzecz. Każdy gracz Minecrafta wie, że trzeba mieć drewno.
Dzięki tobie będziemy lepszymi graczami Minecrafta.
A ja nie ma za co, nie ma za co. Na jakiej jesteśmy wysokości?
Wy idziecie w moją stronę,
Peter,
A,
rozumiem?
ale no co ty?
spoko. Co? Co ty? Jest noc.
Tam, gdzie jest jasno.
Jest noc, słuchajcie.
Są potwory. Nie, ja tam nie idę.
Niedobrze.
O, mam żelazo.
O nie, a ja nie mam jedzenia. Szybko, szybko trzeba upolować jakieś świnki, jakieś drewno zdobyć.
Ja mam stokrotkę, jak chcesz.
No tak mnie hejtował, że świnkę tam jedną powaliłam, no.
Dobra, dobra, ale to teraz ja potrzebuję. Ty wtedy to zrobiłaś dla czystej zabawy. Jezu, ale mi się myli przez cały czas ziemia z tym, z drewnem.
Mistrzu grania w...
To jest tak denerwujące.
<laughs>
O nie, ktoś mnie atakuje. Nie, zombie! Zombie! O nie,
Uciekaj.
Mistrzu Minecrafta, na jakiej głębokości jest diament?
było blisko. Uff.
Od 13 w dół.
Ale to czekaj, na razie jeszcze nie szukaj, poczekaj. Ja zaraz do was przyjdę już z drewnem.
Dobra.
Dobra, idę do was, chociaż powiem <laughs> te przyciski trela. Ja muszę sobie zrobić coś do jedzenia, bo mam za mało życia.
Widzę twój nick.
Tak, gdzie jesteś? Jesteś gdzieś na dole pode mną? A widzę też, Dominikę widzę. Widzę nick Dominiki. A twój?
Czekaj. Widziałem, a już nie widzę.
Twój też widzę, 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 widzę.
Piotrek, ja mam tylko stokrotkę, ja się nie jestem w stanie przebić.
Dobra, to zaraz po ciebie pójdę. Dobra, i ostatnie, słuchajcie.
No i dobra, ja wam powiem tak, wy sobie tam chodzicie, chodzicie, a ja tutaj zrobiłam nam coś w rodzaju kuchni.
Ja nie... Co? Co? Jakie my sobie chodzimy i chodzimy? Co ty, Dominika, gadasz, jak ja tutaj jedzenie dla wszystkich zrobiłem? Jak ja kilofy dla każdego żelazne zrobiłem?
Dobra, a ja zrobiłam kuchnię. Kuchnię w jaskini.
Ale jaką kuchnię?
Kuchnię w jaskini?
Tak.
Jaką kuchnię znowu? Dobra, zrobimy tutaj jeszcze mieczyk.
Chcę ją zobaczyć już, tą kuchnię.
Nudziło mi się, jak na was czekałam, więc stwierdziłam, że tutaj przyozdobię jaskinię, żeby było troszkę jak w Goa.
Elegancko, fajnie.
Dobra, mamy mieczyk, ej. I zarąbiście. Teraz dla was mam też kilofy, więc już do was idę. Pyk, pyk, poproszę to wszystko.
Ja tutaj stoję, się nie ruszam, Piotrek, czekam na ciebie.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Tam jesteś.
Jestem biednym żółwiem ukrytym w...
Ale przecież ty... Co ty? Przecież co ty możesz przecież normalnie sobie wyjść? Stary, chodź, no przecież chodź tutaj, chodź, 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 chodź.
Tak?
Tędy i tutaj jest Dominika. Dominika, poczekaj na nas, gdzie ty tam leziesz? Chodź tu.
No, ja nigdzie nie lezę, ja sobie robię podłogę w kuchni.
O, jesteś. Aha, <laughs> dobra.
O, jak ładnie.
<laughs> Zaklimatyzowała się.
Kwiatuszki.
Dobra, jesteśmy na poziomie, słuchajcie, 30, więc jeszcze musimy zejść niżej. Proszę kilof dla ciebie, proszę kilof dla ciebie. I słuchajcie,
Wow.
Dziękuję.
jeszcze jedzonko mam dla was, więc proszę dla ciebie.
Takie, które mnie atakowały.
3 czy
O.
O.
4 tam. I dla ciebie, Dominika, też 4.
4. Bewsztyk.
Dziękuję za schabik.
Nie, 5 dostałaś ty nawet. Ja jestem już gotowy. Na teraz, na 3, 4 zaczynamy szukać diamentów. Kto pierwszy znajdzie, wygrywa! Go, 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 szybko!
O co?
Lecimy.
Już?
Tak, już, już. Szukamy, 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 szukamy. A co ty koło mnie, kurde? Jak znajdziemy razem, to co wtedy? Kto wygrał? O, spadłem!
Coś osobno, ale ja nie mam dużo pochodni.
O nie, o nie, gdzie jestem? Gdzie jestem? Jestem w jaskini.
O nie!
O!
A masz, a masz. Ej!
Ja nie lubię się ścigać.
Znalazłem jakieś drewno!
Co tam jest?
Słuchajcie, znalazłem
Drewno?
Uuu!
opuszczone te wagony. O, ale
To jest
Ej, nie, to ja
zarobiście.
opuszczona ta...
idę do ciebie. Gdzie ty
Chodź,
To chodź.
jesteś?
Dominika, poczekaj.
Chodź, ale kozak.
Piotrek, poczekaj na Dominikę.
Nie, no to no ja szukam diamentów, no.
A gdzie wy jesteście?
Mam diamenty!
Musisz...
Mam diamenty! Ja znalazłem diamenty, chodźcie, pokażę wam.
Dobra, ja muszę zjeść trochę schabik. Ten to zawsze musi mieć farta.
Chodźcie, patrzcie, patrzcie. Tędy, tędy. Teraz tu, tak. I zapomniałem.
I zapomniałem.
Zapomniałem, gdzie były. A, chyba tutaj, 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 tak, tu.
O, tu lawa jest, wszystko.
Tu, tutaj, chodźcie. Dominika, w drugą stronę.
O, ja złoto widzę, ale
Gdzie są?
Dominika.
ja widzę złoto.
Ale ja mam diamenty, a nie złoto. Po co ci złoto jakieś? No, dobra, nie chcesz diamentów, to nie.
No bo...
Spoko.
No, dobra, chcę, gdzie jest ten?
No to chodź.
Dla mnie, mam za krótkie nóżki.
Szmaragdy. Uuu, diament!
Zostaw go, zostaw go. To mój diament.
Jak ja was znowu nie widzę?
Dominika, to się trzymaj nas, a nie łazisz po jakieś złoto.
Przecież tu ciemno wszędzie jest.
Jedna rzecz ci się świeci i już lecisz. Chodź. Patrz na to, Dominika.
Ale diamencik ładnie
O!
Diamenty, piękne diamenty.
wygląda.
Ej, czy to jest jeden diament? O, nie, więcej. Ej, co ty? Co wy za... Kradniecie mi diamenty!
<laughs>
Oddawać, oddawać, to moje, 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 moje.
No ja budowałam kuchnię, ja muszę jakąś zapłatę przyjąć.
Mam 5 diamentów. Jest, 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 dobra, wygraliśmy, słuchajcie.
Opłata za zrobienie kuchni.
O, szkielety! Dobra, słuchajcie.
Ale powiem wam, że tutaj...
Go! Go?
Uuu, wycofka, zdecydowanie wycofka.
Dobra. Dobra, więc słuchajcie, znaleźliśmy diamenty i dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, pa pa!